Młodzi często odchodzą w ogóle od studiów. Według pana powinno się studiować teraz, czy szukać jakby innych form zarobku, gdzie studia nie są jakby potrzebne?
Teraz jest dużo różnych możliwości, niekoniecznie studia dają wysokie wynagrodzenia. Na przykład operator dźwigu na budowie może dostać 20 tysięcy złotych, tak, a jest po kursach operatora. Więc studia oczywiście pomagają, dają więcej możliwości, ale to nie jest jakby, że tylko studia dają przepustkę do wysokich zarobków.
20 tysięcy złotych na rękę czy brutto?
20 tysięcy brutto może dostać operator dźwigu, który tam takie wysokie budynki załóżmy buduje. Mówię, i mniejsze są kwoty, ale teoretycznie takie są. Tacy operatorzy potrzebni są za granicą. W Wielkiej Brytanii to się zarabia około 5 tysięcy funtów. Operator dźwigu zarabia, więc możliwość wyjazdu i tak dalej. Więc to nie tylko studia, wystarczy mieć dobry fach w ręku i też można dużo zarabiać.
Spodobał Ci się ten film? To dopiero początek. Nie zapomnij zaobserwować naszego konta, by być na bieżąco. Do zobaczenia!